Siemka, z tej strony Sebolek i witam was w kolejnym odcinku z WoWa. Dzisiaj Insta Trial of the Champion, tak zwany TOK, to jest piątka. No i zaczynamy. Na sam start każdy musi mieć taką lansę, dzidę, może sobie troszeczkę ściszę dźwięki, do najmniejszych jak się tylko da. I po prostu potem jak już założymy tą broń, wsiadamy na monty. Są to dla hordy wilki, dla Alice są to konie. Tak, bojowe konie dla nas są no, bojowe, no takie, no wilki dajmy. Wargi. No i <clears throat> później zbieramy się wszyscy na środku i po kolei bijemy te wszystkie na początku trasze przed samymi bossami, a później samych ich przywódców. <clears throat> Najlepiej trzymać sobie tarczę na trzech stakach, to znaczy, żeby świeciła na zielono. Coś mi się zbugowało albo nie mogę atakować. A nie, dobra, mogę. I co dalej? Później jak po zabiciu ich na tych montach, oni będą do zabicia tutaj w rządku. Bez montów, bez niczego, tylko po prostu będziemy musieli ich zabić w odpowiedniej kolejności. Dobra, weźmiemy sobie dwóch na siebie. <laughs> Żartuję. I za chwilę zleci się ich aż trzech do nas. A nie, jeszcze jedna grupka. Trzech naraz wylecą do nas i będziemy musieli uzgodnić sobie, kogo pierwszego bijemy. To może napiszę, bo nawet nie wiedzą. Kolosa pierwszego, drugiego marszala. Chyba już. <clears throat> Okej, chyba tyle wystarczy. Dobra, no i po prostu jedziemy z szarżą. Różnie te ludzie robią. Niektórzy stojąc w miejscu, trzymając po prostu jedynkę. Niektórzy tak jak po prostu my, uciekamy i atakujemy. Jak widzicie, troszeczkę mnie cisną, ponieważ wziąłem na siebie, czy oni losowo atakują. Dobra, to ja gdzieś teraz kolejny, bo nie widzę. Nie tu, nie tu. A tu, dobra. Losowo atakują osoby w party. Tak więc nie ma tu możliwości żadnego tankowania i tym podobnych rzeczy. Okej, idzie to w miarę sprawnie. Jeszcze jakoś żyje. Okej, i co pewien czas ci polegli panowie tutaj, na przykład ten kolos, może wstać. Aha, widzicie?
I po prostu musimy ich strącić, bo one będą próbowały jeszcze raz sobie wsiąść na monta, które, no jak widzicie, są dookoła tej arenki. I po prostu na nowo zaczynamy bić osobę, która na nią weszła. Myślę, że nie będę <laughs> teraz już opisywał tego, to już jest insta dosyć stara. Tak więc chyba każdy powinien ogarniać. Bronie pozmieniajcie. <laughs> Nie wiem, czy Dudu zmienił? Zmienił, dobra. <laughs> Zresztą. Okej, teraz po prostu healamy. No oczywiście losowo leci na każdych trash, ale zazwyczaj się powinno stunować, jak się tylko może. A no widzicie, dosyć to niebezpieczne, ponieważ mogą dosyć ładnie pocisnąć. No ja mogę zginąć, coś czuję. Okej, dobra, jest lepiej, ale zrzucił się na mnie kolejny. No i zginę. Nie, nie zginę. Okej, jeszcze jakoś się trzymam. <clears throat> Okej, jak widzicie, ten stoi w rutach, tak więc już nie będzie robił żadnych problemów. No i na przykład już pierwszy polek, czyli to był kolos, szaman, który robił duży ferment, ponieważ leczy wszystkich dookoła. I to dosyć jest denerwujące, skoro w trakcie bicia <laughs> nie możemy sklepać do końca bossa. Zostanie on wyleczony. Może nie całkowicie, ale do pewnego stopnia. Okej, tylko niepotrzebnie stoją w plamach. Okej, dosyć to sprawnie idzie. Dwóch loków, jeden rogal w PT i <laughs> Aha, jeszcze marszal. Oj. Nie wiem, jak ty padłeś. Tak więc wybacz. Aha. Postawiłbym cię, ale wolę sobie zachować na ostatniego bossa, który w swojej dziwnej formie, takim spiritu, zadaje ogromne obrażenia całemu party. Ohoho, jak to obrywasz. Dobra. I teraz czas na loot. Nic ciekawego. I tu już, prawdę mówiąc, nic nie padnie, co mnie zainteresowało. A dobra, postawiłem tutaj jemiołę. Tu bufnąć się nie da, tylko ja chyba jedyny mogę cokolwiek w tej kwestii uczynić. Dobra. Rebuff, znaczy no, troszeczkę się regnę. Okej, no lecimy.
Tu widzę, Jemioła się ładnie stapował. <laughs> Okej. Tu Loka jest o tyle fajne, że nie musi mieć żadnych no, pićka. To znaczy rzeczy, które mu odnawiają manę. No, tylko manę. Zresztą z życiem ma podobnie, ponieważ ma takiego spela jak Mana Drain, nie, Drain Soul. To bodajże odnawia życie. Mogę się mylić, bodajże jeszcze jest podobny spell w Loku. Dawno nie grałem, tak więc mogę mieć lekkie, lekkie braki w tej dziedzinie. Uwielbiam Loka ze względu na to, że ma po pierwsze Demonic Pact ogromnie zwiększa to spell power, a po drugie z Fel jest Fel Intelligence dzięki temu tutaj stworzynkowi, który daje intelekt oraz spirit, czyli dwie rzeczy, które dla nas są niezbędnie ważne. Niezbędnie ważne. Na razie nic ciekawego się tu nie dzieje. Trasze jak trasze. I na tym bossie po prostu, nie no, przydałby się szaman, który postawiłby Tremor Totem, bo jak zbijemy tej pani tutaj, Argent Confessor Paliters, życie do 20 tysięcy, ona po prostu zmienia się w losowego stwora. I ona często zadaje, znaczy zadaje AOE DPS oraz od czasu do czasu puszcza takiego stuna Feara na wszystkich w PT. I naprawdę tu się przydaje szaman z Tremor Totemem, który po prostu uniemożliwia jej to działanie. Ok, no i już teraz będziemy przechodzić do samego bossa. Jest to już drugi. Drugi z trzech bossów na całej inście. Się zapatrzyłem. <laughs> Okej. Nie powinno być problemów, myślę.
Well then, let us begin.
Na wszystkich rzucę hota w razie W. Bum. Żeby tak w razie czego każdy miał jakiegoś hota na sobie, żeby go coś mógł co nieco podleczyć.
It is time to consider your past deeds.
No tankowi jeszcze Reju. No i możemy. A widzicie, teraz się zamienił jakiś Memory of Physax. I co pewien czas będzie po prostu rzucał takiego Feara na losowe osoby.
Okej, tylko coś na razie, chyba że to jest to, Shadow of the Past. Nie, to co innego. A nie, jest Walking Nightmare. No i widzicie, tutaj jest Fear. I prawdopodobnie mi tu padnie... Nie, nie padnie, nie pozwolę. <laughs> Ja nie pozwolę, żeby coś takiego się stało.
Even the darkest memory fades when confronted.
Ej, no. Co się stało, to ja nie wiem. Jakiegoś laga dostałem, przez to nie mogę się w ogóle wyleczyć.
Excellent work.
Okej, no i po prostu już my po zabiciu tego bossa powracamy do pani, która ma zaledwie ileś tam tysięcy życia. Dobijając ją, wypada lód. I oczywiście rzeczy, które nie są pod nas. I rozmawiając tutaj z tym panem, zaczniemy kontynuację tej insty, czyli już będzie ostatni boss. O, właśnie, tutaj sobie lata. To jest boss złożony z trzech, no i czy w jednym tak jakby. To jest pierwszy, The Black Knight. Po zabiciu jego zombiaka, który wybucha, ewentualnie w trakcie walki, gdy się go zabija, to już nie wybuchnie. Zamienia się w takiego szkieleciora. Po prostu wstaje jego kręgosłup, znaczy no szkielet. I przywołuje armię ghuli, które jeśli się od nich nie ucieknie podczas zabicia bossa, mogą naprawdę zabić no, osobę, która stoi blisko ich. Ha, co później? A później po prostu już jest sama dusza, Spirit Soul bodajże, nie wiem, możliwe, że się to tak nazywa, nie pamiętam, która zadaje AOE DPS i no trzeba ją jak najszybciej zniukować. Łohoho, jak ty mnie pocisnąłeś. Dobra, muszę wyleczyć tanka, bo widzę, że krucho stoi z życiem. Się zapatrzyłem, nie leczyłem. No weźcie ze mnie te kule głupie. O, dziękuję bardzo. Dobra, teraz już wolę wszystkim założyć hoty, bo za chwilę się pojawi nasz ostatni boss. Tak, widzicie, musimy ucieknąć tutaj od AOE DPS. I te osoby, które stały... Ohoho, jak to kurde, zadaje obrażenia. Kolosalne, to jest masakra. Ale damy radę. Możemy sobie Tranquility odpalić. Mieć chwilowo problem z głowy. <laughs> No, a też można sobie normalnie single target leczyć. No i w miarę to poszło. Zabiliśmy właśnie ostatniego potworka, bossa. Tak więc dziękuję za oglądnięcie, mi się podobało. Nieco innego, inna insta niż zwykle. Dobra, no to pa pa!